Dzieci mnie tutaj wołają, że...
Są małe już arbuzy.
Pokaż. O, faktycznie!
Tutaj też, tam, tam, e, tutaj.
No dobra.
I już są pomidory.
Tak, pomidory to już od dawna.
Ten już się żółty robi. E, mama, ty nie Hokkaido. Nie, bardzo duże. No nie, Hokkaido już są.
No pewnie, że są.
Można zrywać?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie zrywamy.
Czerwona koktajlówka.
No to koktajlówkę można zjeść. A jeszcze z takich y, ostatnich odkryć, co nam rośnie, to proszę bardzo, pierwsze oliwki też widać. Bardzo jestem ciekawa, co z tego będzie. No i w ogóle cieszę się, że ta oliwka nie padła, już chyba z ponad miesiąc tutaj stoi, więc chyba ma się dobrze. Wierzbę ostatnio też bardzo mocno przycięłam i dobrze jej to zrobiło. Kiedy ja się zabrałam za przesadzanie, no to zaczęło padać, ale dobrze, niech pada. Chodź, Figunia, uciekamy. Chodź, chodź, uciekamy. Uciekamy do domu, szybko, szybko. A kiedy deszcz za oknem, to tutaj nie lada wyzwanie. sto osiemdziesiąt. Livia wybiera sobie kolejne.
Mama, pomóż.
To daję. Otworzyć? Dzisiaj u nas trochę późne drugie danie, ale jeszcze Grzeska nie ma. Krewetki będą. Zaraz je przesmażę. I do tego będzie makaron z pesto. Taki miks. Ostatnio robiłam tą samą wersję ze szparagami. Teraz szparagów nie ma, więc krewetki wjadą.